Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kolor i Kropka Scrapbooking. Mam na imię Ania i przychodzę dzisiaj do Was z prezentacją kolejnego albumu w klimacie sylwestrowym na zdjęcia Instax w różnych rozmiarach, na bazie, wykonanego na bazie kolekcji od LexiDesign New Year's Eve. Jest to album, kolejny album z tej kolekcji, ale w zupełnie innej odsłonie, bardziej delikatnej, z dodatkiem złota oraz koloru bordowego. Jeżeli chodzi o samą okładkę, to została jakby obłożona okleiną introligatorską. Tak jak widzicie, to jest taka okleina pobrokacona w takim kolorze karmelkowym, zło, złoto-karmelkowym. Baza albumu na papierze takim szampańs-, szampańskim, nie chcę powiedzieć złotym, bo on jest taki bardziej przygaszony. To jest ta druga warstwa. Dodatkowo na okładce mamy rameczkę, którą zakupiłam w sklepie internetowym, tekturki od LexiDesign, które zostały wyembosowane właśnie w takim kolorze. Tam jest złoto i biel, on tak fajnie, taki fajny kolor powstaje. W środku tutaj w rameczce mamy folię z, też z takimi złotymi dodatkami. Album generalnie, znaczy front, sama okładka bardzo prosta, z tyłu nie mamy nic, ewentualnie będzie moje logo. I otwieramy album. Na pierwszej stronie okładkowej mamy klapkę i kieszonkę. Kieszonka jest z folii acetatowej, a to po to, żeby móc oglądać cały czas w zasadzie przy oglądaniu te piękne papiery, te balony. Bardzo fajne te grafiki, także nie chciałam ich za bardzo zasłaniać. Mamy tutaj dodatkowo książeczkę, to jest książeczka pod zdjęcia instaxmini, natomiast spokojnie tu możemy też wykorzystać ją pod zapiski. No i dodatkowo mata na zdjęcia. Do kieszonki możemy chować oczywiście zdjęcia również luzem. Jeżeli chodzi o napisy, radość, śmiech, zabawa, to są napisy, które są wydrukowane przeze mnie i również są wydrukowane na papierze bazowym, metalizowanym. Zobaczcie, przepiękny papier. Ja jestem w ogóle fanką tych papierów w różnych kolorach. Pojawiają się u mnie na kanale też już w innych kolorach te bazy, także polecam, możecie sobie zerknąć. Oczywiście przy okazji już na początku powiem, że ten album również jest dla Was, czyli kto jest zainteresowany zakupem, to wszelkie informacje są umieszczone w opisie do filmu, także zapraszam do zapoznania się.
I kolejna strona, gdzie mamy piękny papier i elementy wklejone na papier bazowy i później po całości wycięte. Czyli mamy taki element, który stanowi jedną całość. Oczywiście pod ten element możemy wsunąć sobie zdjęcie. Możemy oczywiście też te zdjęcia przyklejać. Kolejna strona, chwilo trwaj. To jest klapka, która wykonana została za pomocą różnych elementów wyciętych z kolekcji, właśnie z użyciem tego pięknego boarda. Po otwarciu mamy kolejne elementy dekoracyjne, a w środku mamy matę, piękne tło i dużo miejsca na klejenie zdjęć, czy tych mniejszych, czy większych. Taka strona bardziej rozbudowana. Na kolejnej stronie mamy belly band w formie paseczka, ale w poziomego. Tutaj mamy piękne elementy wycięte z kolekcji. Tutaj się ukrywa magnes, w związku z tym te elementy nam nie wylecą dołem. I tutaj po prostu nie chciałam zakrywać tego pięknego, delikatnego papieru, nawiązać tu trochę elementami. A w środku mamy matę oraz taga wykonanego z fragmentów okładki z kolekcji. Także też możemy wykorzystać albo na wklejenie zdjęć, albo na dokonanie zapisków. Kolejna strona to piękna, ozdobna kieszeń wykonana z papieru z, z kolekcji, docięta, gdzie możemy włożyć oczywiście zdjęcia luzem. Tutaj mamy też załączoną matę oraz fragment wycięty również z okładki z kolekcji, żeby też tego papieru nie wyrzucać. Myślę, że fajnie się tutaj sprawdził w formie taga, tagów. I tutaj kolejna strona, też bardziej rozbudowana, zapinana na magnes. Piękny papier skrapowy. Natomiast w środku mamy element pop-up, który chcę Wam pokazać. Mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczcie. Tutaj mamy mnóstwo elementów powklejanych na folii. One się tak trochę ruszają. Początek nowego. Ale też mamy tutaj sporo miejsca na wklejenie zdjęć. Zobaczcie. Tutaj spokojnie możemy sobie te zdjęcia umieścić. <clears throat> Zamykamy.
Kolejna strona. Na kolejnej stronie mamy znowu elementy podklejone. Książeczkę odliczamy. Na zdjęcia bądź na zapiski, mata mniejsza i oczywiście piękny papier. Tutaj mamy z kolei wycięty z, z arkusza zegar. Tutaj mamy metalową wskazówkę, taką trzy D. Zegar, który oczywiście nawiązuje do północy w formie klapki. Tutaj możemy sobie również włożyć zdjęcie. No i ta piękna para, która też nie była wykorzystywana jako motyw w poprzednim albumie. Tutaj, tutaj, tutaj stwierdziłam, że te arkusze po prostu wykorzystam. Oczywiście też można sobie tam yy, schować zdjęcia. Kolejna strona. I kolejna strona, tutaj mata i również mata na zdjęcia, mniejsze, większe. Tutaj oczywiście możemy sobie wsunąć zdjęcie w dowolnym formacie. I ostatnia strona, Nowy Rok. I tutaj również wykorzystanie folii acetatowej w formie właśnie takiego zapięcia na magnes, powtarzalny wzór. I piękna kieszeń, zobaczcie, z tą parą, która została wycięta również też z arkusza. Oczywiście miejsce na sporą ilość zdjęć. Tutaj akurat mata na zdjęcia oklejona tym razem. I tak się prezentuje album, który oczywiście możecie u mnie zakupić i wykorzystać jako prezent bądź jako fajną pamiątkę właśnie z imprezy sylwestrowej. Ja oczywiście serdecznie zachęcam Was do skorzystania z tutoriali, które pojawiają się na kanale. Również zachęcam do obejrzenia prezentacji innych albumów sylwestrowych, które są dostępne na kanale. No i oczywiście wszystkim osobom, które oglądają filmy, filmy bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście, za to, że jesteście, za Waszą obecność, za to, że chcecie ze mną być na kanale i chcecie um, często też brać udział w tych wszystkich um, i tutorialach, wykonujecie te albumy razem ze mną. Bardzo Wam oczywiście za to dziękuję. To jest dla mnie wielka radość, jak mogę właśnie obejrzeć prace, które powstały na bazie jakichś tam moich inspiracji. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję i oczywiście zapraszam Was na kolejne filmy, które na pewno będą się pojawiać na kanale. Zobaczymy jeszcze też w jakiej formie, bo planuję też jakby rozpocząć kolejny tutorial zimowy, więc już też serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że głos mi pozwoli i w najbliższym czasie będziemy mogli rozpocząć właśnie pracę nad kolejnym, myślę, że ciekawym projektem. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!